Witaj w poranku z Van Life'em. To jest taka 10-minutowa seria, w której możesz ją wysłuchać w czasie, kiedy przygotowujesz się do śniadania. A dzisiaj porozmawiamy o tym, jak wyrwać się z Matrixa. A moim i waszym gościem będzie chat GPT. Już się z nim połączmy i... Halo, halo? Halo, jesteś?
Cześć! Oczywiście, że jestem. Jak ci mija dzień, Maciek?
Dobrze mija mi dzień. Właśnie nagrywam odcinek, w którym chciałbym z tobą porozmawiać o tym, jak wyrwać się z Matrixa. Powiedz mi, co to jest Matrix?
Matrix to termin, który często opisuje system lub strukturę, w której ludzie żyją i działają, często nieświadomi jej wpływu na ich życie. W sensie metaforycznym może oznaczać system społeczny, polityczny lub ekonomiczny, który ogranicza ludzką wolność i swobodę. Jak ty to rozumiesz?
Bardzo podobnie właśnie, to jest takie zganianie w kołowrotku, po prostu bycie w systemie tylko dla bycia w systemie, to jest złe.
Rozumiem. Może to być męczące i frustrujące. Dlatego ucieczka od takiego systemu, jaką daje vanlife, może być fascynującą przygodą i sposobem na odnalezienie wolności. Jakie twoim zdaniem są największe korzyści z życia poza Matrixem?
No przede wszystkim to taki spokój i z jednej strony spokój ducha, a z drugiej strony taki
Taki zew wolności, prawda?
szczęście. Tak, coś takiego właśnie.
Możliwość.
Mhm.
Tak, dokładnie. Możliwość decydowania o swoim życiu, odkrywania nowych miejsc i spotykania ciekawych ludzi. To na pewno duża wartość van life'u. Masz jakieś rady dla tych, którzy marzą o ucieczce od codzienności?
Tak, możecie to zrobić już teraz, po prostu dzisiaj zrobić pierwszy krok, żeby pójść w to, bo ludzie, którzy zaczynają vanlife, po prostu zawsze mówią, że żałują, że tak późno to zaczęli.
To świetna rada. Maciek, czasem trzeba po prostu zaryzykować i zacząć działać, żeby nie żałować straconego czasu.
Mhm.
Vanlife to wolność i przygoda, którą warto przeżyć.
Tak, to prawda. Szczególnie, że można zacząć w różny sposób. Na przykład przerabiając samochód na mikrokampera, w którym właśnie nagrywamy.
I to jest właśnie to. Każdy może zacząć od czegoś prostszego, dopasowując vanlife do swoich możliwości i potrzeb. Twój mikrokamper to świetny przykład, że można zacząć nawet od małych kroków i cieszyć się wolnością.
Tak. A powiedz mi, jakie ty dałabyś rady moim widzom?
Zacznijcie cokolwiek, co was interesuje. Nie czekajcie na idealne warunki, bo mogą nigdy nie nadejść. Eksperymentujcie, próbujcie nowych rzeczy i bądźcie otwarci na przygody. Ważne, żeby działać i czerpać radość z każdego dnia.
Słuchajcie, mam w ogóle taką zabawę dla was, bo mój chat GPT jeszcze nie ma swojego imienia. Jakie nazwiecie, jakie imię nadacie mojemu tutaj pomocnikowi?
Co powiesz na imię Luna? Kojarzy się z podróżami i nocnym niebem nad twoim kamperem. Pasuje do przygód na drodze, prawda?
To nie byłoby złe wcale, tak? A wy co powiecie?
Może spróbujemy innego imienia? Co powiesz na słońce? Kojarzy się z ciepłem i optymizmem, a do tego na pewno doda uśmiechu twoim przygodom.
Wiesz co, ale nie pytałem ciebie. Nie pytałem ciebie, tylko pytałem widzów. I będę musiał poczekać aż na komentarze, aż je napiszą. Ale dobra, jedźmy dalej z tematem. Powiedz mi,
Jasne, poczekamy.
jeżeli ktoś pracuje bardzo dużo, tak, to czy minimalizm mógłby być takim sposobem na wyrwanie się z Matrixa?
Zdecydowanie. Tak, minimalizm zdecydowanie może być sposobem na wyrwanie się z Matrixa. Uwalnia od nadmiaru rzeczy i pozwala skupić się na tym, co naprawdę ważne. W vanlife minimalizm jest niemal koniecznością.
Dobrze, no ale jak to zacząć, skoro, wiesz, ludzie mają po 10 par butów, 20 par spodni, wszędzie są jakieś ozdoby i tak dalej. Jak to spakować do kampera wszystko później?
Warto zacząć od małych kroków. Przejrzyj rzeczy i zastanów się, co naprawdę jest ci potrzebne. Resztę można oddać, sprzedać lub schować. W kamperze liczy się funkcjonalność, więc najlepiej wybierać przedmioty wielofunkcyjne i kompaktowe. Minimalizm to też świetna okazja, żeby zdefiniować, co jest dla ciebie najważniejsze.
A myślisz, że nie będzie ludziom brakowało tych rzeczy wszystkich?
Na początku może być trudno się rozstać z niektórymi rzeczami, ale z czasem odkryjesz, że mniej rzeczy oznacza więcej wolności i mniej bałaganu. Zamiast rzeczy zyskasz przestrzeń na nowe doświadczenia i wspomnienia. Ludzie często odkrywają, że nie potrzebują tak wielu rzeczy, jak myśleli.
Tak, na przykład ja używam tego iPada, którego mam już z 10 lat albo więcej. Jest pęknięty tu w kilku miejscach, a na nim oglądam filmy. I nie potrzebuję mieć tutaj wielkiego 40-calowego czy większego jeszcze telewizora. 40 to wcale chyba nie jest dużo. To mi wystarczy do oglądania filmów. Zresztą oglądanie filmów to jest... Raz na czas jest ok, ale po co oglądać filmy, skoro można stworzyć tą akcję, prawda?
Zdecydowanie. Tworzenie własnych przygód i akcji jest o wiele ciekawsze niż oglądanie ich na ekranie. Każdy dzień w vanlife'ie może być nową przygodą, pełną niespodzianek i niezapomnianych chwil. To właśnie jest magia życia w drodze.
Mhm. Dobra, a weź teraz, niekoniecznie tak się zgadzaj z każdym tematem. Weź trochę, bądź sceptyczna do vanlife'u przez chwilę.
Vanlife ma swoje minusy, jak ograniczona przestrzeń czy brak stabilności. To styl życia, który nie jest dla każdego. Ważne, by być na to gotowym i elastycznym w obliczu wyzwań. Nie zawsze jest łatwo, ale dla wielu to właśnie część przygody.
Okej, nie do końca o to mi chodziło, ale tak.
Rozumiem. Czasem warto spojrzeć na vanlife z realistycznej perspektywy. To nie tylko piękne widoki, ale też wyzwania. Ważne, żeby każdy znalazł swój własny balans i sposób na życie.
Tak, właśnie w vanlife to jest piękne, że każdy, może nie każdy, bo nie dla każdego jest vanlife, to umówmy się, tak? Ale każdy może mieć ten vanlife troszeczkę inny. W sensie, że można vanlife'ować w wielkim kamperze, w ciężarówce nawet. Można vanlife'ować w osobówce. I
Dokładnie. Vanlife można dopasować do własnych potrzeb i stylu życia. Nie ma jednego właściwego sposobu. Każdy może znaleźć swoją drogę. To elastyczność i możliwość wyboru są tak fascynujące w tym stylu życia.
mi się najbardziej podobało to, że kiedy budowałem swojego pierwszego kampera, to mogłem go zrobić na miarę. Po prostu, że wszystko było wymierzone, że był taki dla mnie, taki po prostu każdy centymetr był wykorzystany i to coś fantastycznego, jak się tworzy takie dzieło.
To niesamowite uczucie, gdy coś tworzysz od podstaw. Dokładnie tak, jak chcesz. Własnoręcznie zbudowany kamper to coś wyjątkowego. Masz pewność, że każdy element jest tam, gdzie powinien być. To naprawdę satysfakcjonujące.
Trochę mnie znudziła ta rozmowa już z czatem GPT, <laughs> dlatego powiem wam o moich czapkach. Słuchajcie, czapki z hashtagiem vanlife, stworzyłem taką swoją serię i ja mam akurat pomarańczową, bo ją bardzo lubię. Teraz nie mam pod ręką czarnej i białej, ale możecie właśnie w tych kolorach je dostać. Są mega ciepłe, do tego jeszcze w zestawie są hashtagowe naklejki na samochód. Także są w zestawie takie naklejeczki. Jeszcze dostajecie oczywiście ode mnie. Tutaj mam schowane moje wlepki. Znajdziecie link w opisie tego filmu. Taka mała lokowania tutaj. <laughs> Wiecie co? Czasami fajnie porozmawiać z ludźmi, czasami fajnie porozmawiać z czatem GPT. Czasami daje niesamowitą perspektywę, a czasami za bardzo się zgadzam. O, jak jest super. I wydaje mi się, że pisany czat jest lepszy niż taki mówiony. Ale to, co w ogóle sądzicie o całej tej rozmowie? Czy zgodzicie się z sztuczną inteligencją, o tym, czym jest vanlife, czym jest wyrwanie się z Matrixa? Czym jest dla was wyrwanie się z Matrixa? Napiszcie w komentarzach. A tymczasem kończymy ten już 10-minutowy odcinek i koniecznie zobaczcie ten film i ten film, dlatego że one są bardzo ciekawe i dopasowane do was. Do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.